Siemanko, króliczki! Dzisiaj niestety nie ma Brookhaven, ale tutaj znalazłem taką gierkę Szpital. Wybierz swoją rolę. No to wybieramy lekarz, pielęgniarska, to jest. No, weźmy lekarz. Pielęgniarka, pielęgniarki nie. Weźmy lekarz. Jestem lekarzem, ale czemu takim brzydkim? Trzeba coś tu zmienić. Ale tutaj piękni są. Moi widzowie tu są piękni, ale widzowie, ja tutaj też się muszę jakoś przebrać. Dobrze, jak tu się przebrać? Można wiedzieć. Chyba da się, nie? No ja nie chcę tak być, bo mi to wygląda nie pasuje. Całkowicie. Dobra. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dobra. Mam pomysł. Resetuj postać. Dobra. Za bardzo nie wiem, co zrobić. Dobra, chyba będę taka. No dobra. No to widzowie, w takim razie trzeba się stać już tym, co. Ej, widzowie, patrzcie. Normalnie można brać łóżko. Ja lepiej nie tu. Chodź, chodź, łóżko. Tu ma być łóżko. O tu. O, tak, dobra. Uwaga, nie, się bo trochę. Dobra, wychodzimy. Uwaga. Dzień dobry! Jestem Nikola i tutaj już wpisuję Nikola, znaczy no, na wpisujemy, pyk, moja dyrektor, uśmieszek. Okej, Dyry, uśmieszek, okej, okej.
Hi. Dobra. No usiadłam, okej. No to co dzisiaj panią do nas prowadza? Co panią dziś do nas sprowadza? Co panią dziś do nas sprowadza? Czekaj, idziemy. Nie patrzcie, co to może subskrybent. Okej. Halo. U, I, U, A, A. No. Proszę mi tu gadać, co pani jest. Znaczy, proszę mi tu powiedzieć, co pani jest. No, ale tym pani nie udowodni, co pani jest. Pani musi powiedzieć. Ja muszę potem zapisać i wziąć na wózek. Dzień dobry. Nic. Dobra, widzę, że goście tutaj nie za bardzo się na tym znają, więc uwaga, wyjeżdżam z wózkiem i biorę tą właśnie panią jakoś ciążową. Potrzebuję pani, która jest w ciąży. Ta jest w ciąży. Muszę tą panią wziąć. Niestety, ale widzowie, takie jest zasady są. Muszę tą panią niestety wziąć, żeby ją wyciągnąć dzieciątko. Muszę niestety ją bardzo wziąć. Muszę ją iść podłączyć pod kroplówkę. Tak, widzowie, tak to jest właśnie. Trzeba podłączyć pod kroplówkę. Właśnie tak to będzie, ale na początku trzeba zrobić prześwietlenie. O, w tej sali tutaj. Okej, zobacz. Proszę panią, proszę cię nie bać, poproszę o umieszczenie. I tutaj ja tylko, proszę się o nic nie bać. Ta maszyna nic pani nie zrobi. Pani sobie pojedzie tak do góry, ale nic pani nie zrobi. Tak pani prześwietli. Czy tam jakieś dzieciątko w ogóle jest? Zobaczmy. W zdjęciu. Co pani trzyma tam? Dobra. Dziękuję. Patrz, bombę. Dobra, poproszę o prośbę. Poproszę prośbę o umieszczenie. Poproszę, żeby pani tu weszła. Dobrze. Proszę pani. To już koniec tego. Teraz panią zawiozę do pani sali. I będzie tam pani leżała. Ale na pewno nie na tym piętrze, bo na tym to jest chyba drugie piętro. Z tego co pamiętam, takie dziecinne. A nie, nie, to nie miało być dziecinne. Tu mieliśmy wycinać, ale to nie. Tutaj weźmy, idźmy do tej sali. Tu pani będzie sobie leżała, potem będziemy wyciągać. Dobrze? Dobrze, będziemy potem wyciągać dziecko.
Potem, ale to potem. Proszę pani monitora i tutaj, okej. Pani żyje jakoś? Nie wiem, czy pani żyje. Okej, a niech pani może pójdzie do tamtej sali pani. Proszę o umieszczenie do tamtej sali. Jednak, bo tamta sala jest lepsza. Ta taka. Wow, ta jest najlepsza chyba. Proszę, proszę sobie usiąść. Mam nadzieję, że panią nic nie boli tutaj. Jakby panią coś bolało, to proszę mnie tutaj zawołać, zadzwonić do mnie. Ale takim specjalnym przyciskiem to pani ma taki przycisk. Jakby coś pani się stało, dobrze? Jak pani będzie chciała pić coś. Ale na razie, <clears throat> proszę pani, bo ja pani chciałam tutaj dać... Dobra, dam pani kanapeczkę. Sztuczne dziecko tutaj nie pomoże. Dam pani kanapkę, dobrze? Proszę, kanapeczkę. Obiad. Tak, pani, to nie pani dziecko, proszę się uspokoić, to jest obiadek. Ona udaje, że ma dzieci, widzowie. Dobra, pani niech się ogarnie. Ej, ale proszę pani, przecież pani jest chora. Ej, proszę, stop, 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 stop. Nie, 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 chodź, chodź, chodź. Pani idzie ze mną, już. Ale już. Trzeba do... Chodź, chodź, chodź. Chodź ze mną, chodź ze mną, chodź. Nie bój się, daj. Chodź, mam. O matko, czekajcie, bo ją trzeba dziś zamknąć w klatce. Tak, w klatce trzeba. Prośba o umieszczenie. Tak, proszę. Trzeba ją w klatce zamknąć tam pan psychiatryk ją ogarnie troszeczkę, bo ja nie mogę jej tak leczyć. Ale jak będzie tam już trochę, wiecie, ociążała, no to wtedy za karę to jest, proszę panią, bo pani jest niedobra. Proszę się nie bać, no. Proszę panią, tu pani ma łóżeczko. Proszę, proszę tu być, bo ja nie zniosę pani tu więcej. Obiad. Obiad. No i pani nie chce jeść, dobrze. No to pani nie wypuszczę, koniec tego dobrego. Koniec tego dnia dziecka. Dzień dziecka się dzisiaj skończył. Nie no, jeszcze nie było dnia dziecka, ale... Ja to kupię pakiet, ale widzowie nie dziś, ale kupię ten pakiet. Pakiet bezpieczeństwa. Będę zamykać w klatkach. Ła. Kupię naprawdę to. Nie no pani, chyba że pani się będzie lepiej zachowywać. No, to wtedy panią wypuszczę, bo nie ma innego wyjścia, bo jakbyś tu pani stąd nie wyjdzie. No, trzeba kupić za 400 robuxów. Trzeba wyjść stąd. Znaczy no, ogólnie, no ja bym wzięła wózek i patrz, bym cię wypuściła, ale nie.
No dobrze, no dobrze, puszczę cię albo nie. Zostawiam cię tu. Jesteś bardzo niegrzeczna. Ochrona cię zaraz zabierze i ci wyciągną to dziecko. O, patrz, nie, Jezu, co się stało, co się stało? Już biorę panią, już biorę panią, proszę, proszę się, spokojnie, tak? Co się pani dzieje? Pani, o matko, szybko, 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 bo ona, szybko, bo ta pani już wymiotuje, wymiotuje. Taka jest no, uciążena, szybko, szybko, jedziemy windą. Raz, drugie piętro. Okej, drugie piętro, drugie. I jedziemy szybko, szybko. Tutaj, tu, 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 dobra, tu, tu, nie, tu, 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 dobra. Uwaga, wyciągamy trzy, dobra, pyk, dobra. Ja nie chcę jechać windą, dobra. Proszę. Ja pani wyciągnę, znaczy, o, do pani nie ma dziecka, ale coś tam powycinam. Trzeba do tej pani iść tutaj. Jestem tu, proszę panią! Proszę wracać do sali. Już, ale już. Do sali. Prośba o umieszczenie. Do sali pani ma wracać. Okej. Pani się na położyła, ale dobrze, proszę panią, proszę pani będzie troszeczkę bolało. Ale to nie znaczy, pani ma krzyczeć, to nic nie pomoże. Ja pani tutaj tak. Troszkę pogrzebię tam. Niech pani poczeka, czeka, czeka, czeka. Dobra. O, wycinam, tak, czekaj się, wycinam. O, dawaj, a dajesz. Ona tutaj ma siniaka. Trzeba jej to wyciąć. Jup, op, jup. O matko boska. O, dobra. Trzeba go wyciąć. O, dobrze, dobrze, niech pani tak stoi. Dobrze, dobrze, dobrze. O, dobrze. I teraz włosy. Dobra. Okej, teraz szybko. Tyk. Czekaj, czekaj, jeszcze tutaj trzeba zamacać. Dobrze, dobrze. Pani jest zdrowa, ale to... Dobrze, proszę pani. Ta pani już była zdrowa, widzowie, nie trzeba było. No już dobrze, że zdążyłam, bo uciekła mi. Okej, no to widzowie, w takim razie w dzisiejszym odcinku to koniec. Zostawcie łapeczkę w górę i subika. Mam nadzieję, że odcinek Wam się bardzo, ale to bardzo spodobał. Zostawiajcie like i subskrypcję normalnie. Dobijmy 500 subskrybentów. Na pewno będzie fajnie, jak dobijemy. Będę nagrywać niedługo bardzo fajne filmy z Hero i George'em.
Czyli z tym pieskiem i z królikiem. Będzie normalnie fajnie, widzowie, więc nie przegapcie. Nikola 1 też już niedługo będzie w chyba kwietniu albo lipcu, ale jeszcze nie jestem pewna, dam wam znać. Nagram shorta właśnie. Tak, i nagram shorta połowę Nikola 1, ale może ta piosenka też będzie się inaczej nazywała. Ale widzowie, najważniejsze jest to, że mnie lubicie, oglądacie. No ale tak, to prawda. Ale czy mnie niektórzy nie subskrybują, łapkują? No łapkują to na pewno nie, ale wyświetleń i subskrybentów to pobiliście, widzowie, wy. No ale łapeczki jeszcze musicie tam wciskać. Więc jak obejrzycie jakiś film, to wciskajcie od razu łapki w górę, ok, widzowie? Ja też niedługo w tych filmach wideo włączę komentarze, dlatego że teraz mam niewłączone i też inne dzieci, które też nagrywają, mają włączone, ale ja włączę specjalnie dla was. No dobrze, no to pa pa!